Co mają chłopaki z gry wideo, jeśli chodzi o newsy gamingowe? PayPal prześladuje Polaków. Diablo 4 traci szefa. <laughs> BF6 i Baldur's Gate 4. O.
Że ostatnia afera Steama z Visą i Mastercardem to jedyne, co się może w tym kontekście wydarzyć, no to właśnie. Przychodzi PayPal i dorzuca do tego swoje trzy grosze. Ale to nie wszystko, co się wydarzyło w tym tygodniu, bo Blizzard opuścił niesławny reżyser Diablo 4, beta Battlefielda 6 daje
Hold on a minute.
tygodniu, bo Blizzard opuścił
Czy to jest ten słynny szef Diablo 4 w Blizzardzie, który nie widzi problemu w tym, żeby ktoś zagrał wcześniej w gierkę, jeśli będzie brał udział w turnieju speedrunnerskim? Bo przecież wszyscy zaczynają od zera, bo będzie wipe. To jest chyba ten geniusz zbrodni, nie? Jeśli dobrze pamiętam. Rod Ferguson chyba, nie?
niesławny reżyser Diablo 4, beta Battlefielda 6 daje wielkie nadzieje, ale jednocześnie budzi wielkie obawy wśród graczy, a prezes Wizards of the Coast zapowiada, że Baldur's Gate 4 na pewno powstanie. Ja jestem Azurawil i będę waszym przewodnikiem po najważniejszych i najciekawszych wydarzeniach tego tygodnia, ale zanim zaczniemy, drogi widzu, jeżeli oglądasz ten materiał na telefonie, to zapewne wiesz, że możesz skorzystać z opcji Podbij, która sprawia, że ten film trafi do większej liczby odbiorców. Jeżeli to zrobisz, będzie nam niezwykle miło.
Ha? What? Co kurwa?
Sprawia, że ten film trafi do większej liczby odbiorców. Jeżeli to zrobisz, będzie nam...
Co to jest?
Ale zanim zaczniemy, drogi widzu, jeżeli oglądasz ten materiał na telefonie, to zapewne wiesz, że możesz skorzystać z opcji Podbij, która sprawia, że ten film trafi do większej liczby odbiorców.
Jaka kurwa funkcja podbij? Co on pierdoli? Gry, no. Gdzie ja mam to niby podbić? Ja nie mam żadnej funkcji podbij. Gdzie on to tu pokazuje?
To zapewne wiesz, że możesz skorzystać z opcji Podbij,
Podbij. Tutaj. Ja nie mam tego. No nie mam. Patrzę teraz na to. Pobierz klip, remix, zapisz, zgłoś. Może zgłoś to jest podbij. Nękanie lub dokuczanie. O, tak podbiję, pewnie. No.
która sprawia, że ten film trafi do większej liczby odbiorców. Jeżeli to zrobisz, będzie nam niezwykle miło.
Na pewno trafi do większej liczby odbiorców.
Teraz już nie przedłużając, przechodzimy do materiału. Jeszcze w lipcu internet zapłonął, bo ze Steama i platformy itch.io wyleciało całkiem sporo kontrowersyjnych gier, które zawierały w sobie content, z którym wielu normalnych odbiorców raczej nie chce mieć nic
To jest dla nowych twórców, co mają ileś set tysięcy subów. Ale kurwa, ja ich film otworzyłem! Na filmie, na którym on mówi, żeby podbić, to otworzyłem, to co? No ile oni mają? 7900 subów. Kurwa, co jest z wami? Niedotlenieni jesteście, czy o co chodzi? 3 razy można podbić w tygodniu? Jak kurwa podbić? Tu nic nie ma do podbijania. Mam zaktualizowaną mapkę? Bo teraz to jestem f***ony, kurwa. YouTube. Mam zaktualizowaną. Nie mam żadnego kurwa podbij. Na ich film patrzę, centralnie. Nie wiem. Jakiś mój film? Też nie ma. Jak ty chcesz oddać, to jak masz komentarz, musisz przesunąć w bok, są dwie zakładki w komentarzach. Zakładki w komentarzach, kurwa. Nic tu nie ma, kurwa. Nie mogę podbijać. Nie ma czegoś takiego. Co to jest? Jakiś taki upvoting? Tak jak kiedyś było na YouTubie? To oni to wrócili teraz z upvotingiem wideo?
Które będą jakoś boostować algorytm? Chuj wie. Ciekawe.
Efekt działania operatorów płatności, czyli w tym przypadku Visa i Mastercarda, którzy wymusili na platformach taką, a nie inną decyzję. Potem okazało się, że prawda jest nieco bardziej skomplikowana i za całą sprawą stoi organizacja Collective Shout, która wymusiła na operatorach płatności to, żeby oni znowuż wymusili bądź wyperswadowali na Steamie i itch.io usunięcie wspomnianych wyżej kontrowersyjnych gier. Wspomniana organizacja wystosowała wówczas list otwarty do operatorów płatności, w którym nawoływała do zareagowania na to, że na obu platformach dostępne są gry o bardzo mocno wątpliwym moralnie kontencie. A tak na poważnie to były to gry robione przez pojebów dla pojebów i ciężko to inaczej nazwać. Oczywiście zarówno operatorzy płatności, jak i Steam ugięli się pod tymi żądaniami. Co więcej, gry zniknęły z tych platform na stałe, zostały wycofane z dystrybucji, chociaż kapitał na tym zebrał jeszcze GOG, który zaoferował sprzedaż tych gier na swojej platformie, rozdając je nawet przez jakiś czas za darmo. Całkiem ciekawy ruch ze strony czysto marketingowej, co? Ale wiecie co, to nie jest jedyna drama z płatnościami, jaką Steam zaliczył w ostatnim czasie, bo dokładnie 13 lipca do gry wkroczył PayPal. Okazuje się, że firma ta zdecydowała się ograniczyć płatności na platformie Valve zaledwie do 6 walut. Zmiana ta sprawia, że za gry na Steamie zapłacimy jedynie w euro, dolarze amerykańskim, dolarze kanadyjskim, australijskim, funtach oraz w japońskich jenach. Jeśli więc chcecie za pomocą tej konkretnej platformy opłacić sobie jakąś grę złotówkami, no to na chęciach się kończy, bo PayPal w tym momencie się na was wypina. Co ciekawe, jeden z polskich graczy postanowił zwrócić się bezpośrednio do PayPala z pytaniem, o co właściwie chodzi i czemu on nie może zapłacić za grę, skoro no ma pieniądze. I wiecie, jaką odpowiedź otrzymał? Zablokowanie konta.
That's really impressive.
No.
Trzeba przyznać, że jest to wyjątkowo prokonsumencki ruch ze strony firmy i chyba przestroga dla tych wszystkich, którzy jeszcze korzystają z tej formy płatności. Valve dość szybko zareagowało na to wszystko i zapowiedziało,
Akcje PayPala to generalnie od paru lat, nie? Lecą na łeb na szyję. Oni tam kurwa bardzo dobrze zarządzają tym wszystkim. Czekaj, jak akcje PayPala wyglądają? Przecież tutaj mogę zobaczyć. PayPal stock. No, kolego. Było dobrze? W sumie jest tak na poziomach 2018-19. Ale w sumie no to teraz giga wzrosty były, nie? Na wszystkich takich technologicznych firmach. Oni w miejscu stoją. No to kurwa bardzo niedobrze. Mega niedobrze. No PayPal kurwa umie w biznes widać, no. One mają po całości.
że stara się wprowadzić nowe metody dla użytkowników, których ta zmiana dotknęła. Kiedy dowiemy się czegoś więcej, no nie sposób na razie ocenić. Całość jednak bardzo dobitnie pokazuje, że aktualnie jako konsumenci żyjemy w pewnej takiej dystopii i nasze decyzje zakupowe mogą być bardzo mocno ograniczane właśnie przez firmy, które zarządzają naszymi płatnościami. W całej tej sytuacji po dupie dostaje także Valve, które no musi się tłumaczyć z afery, której de facto samo nie sprowokowało. Nie da się też wykluczyć, że firma ta próbowała już wcześniej podjąć się jakichś tam działań, no bo zmiany wiadome były od lipca, jednak no nie udało im się dopiąć żadnej nowej metody, no i też może po cichu stało, no sprawa wyszła na jaw, mleko się rozlało i zaczęło przeokrutnie śmierdzieć. I wiecie co? To jest kolejny przykład tego, o czym mówi się już od jakiegoś czasu, a mianowicie polski gracz na Steamie ma wyjątkowo pod górkę.
Am I a joke to you?
No chyba każdy z was słyszał o akcji Polish Our Prices i wszelkiego rodzaju próbom wypoliszowania tych cen, bo Valve nie chce się zaktualizować kursu dolara dla naszej waluty.
No trochę.
Nawet jeżeli sama akcja odnosi sukcesy i wydawcy słuchają naszych próśb, no to hej, to nadal jest patologia, bo firma, która teoretycznie sprzedaje nam gry, nie chce zadbać o to, żebyśmy my jako konsumenci czuli się dobrze. A my cały czas, mimo wszystko, decydujemy się na zakupy na tej platformie. Jasne, no jest to efekt monopolu i tego, że Steam jest największą platformą na PC, ale tak sobie myślę, że to chyba nie powinno tak wyglądać. A pamiętacie jeszcze Diablo 4? Tą grę, która wyszła w 2023 roku i wiecie, miała przywrócić serii Diablo jej dawny blask i chwałę, a po czasie wyszło, że jedyne co potrafi robić, to pokazywać, do czego prowadzi brak konkretnej wizji rozwoju. Dobra, zgryźliwości na bok, bo tutaj też się dużo wydarzyło. Dokładnie 10 sierpnia otrzymaliśmy informację, że szeregi Blizzarda opuszcza Rod Ferguson
<laughs> Tak, to jest ten geniusz, ta, dokładnie, Rod Ferguson. Kurwa, ten to jest mistrz Twittera, nie? Pod względem trollowania na Twitterze. Chłop normalnie nie widzi problemu w speedrunowaniu gry, bo przecież będzie wipe i wszyscy będą zaczynać od początku i wszyscy mają równe szanse, nie? To tak jak, nie wiem, pogram sobie 10 tysięcy godzin w Tarkowa i potem 1v1 jadę na jakiejś mapce z kimś, kto dopiero zainstalował Tarkowa, ale przecież był wipe, więc obydwoje mamy ten sam sprzęt i tak dalej. No, no, no ja dole.
i główny kierownik nadzorujący rozwój serii Diablo. Ferguson spędził w firmie 5 lat i to właśnie on odpowiadał za wydanie wspomnianego Diablo 4, Diablo 2 Resurrected oraz niesławnego w wielu kręgach Diablo Immortal. W swoim pożegnalnym wpisie stwierdził, że Diablo jest grą przygotowaną na sukces. Gdzie co to
W sensie oni cały czas czekają na ten sukces, ta Diablo 4. Jest, wszystko jest gotowe, jest przygotowane na sukces. 5 lat żeśmy ciężko pracowali, jest gotowe wszystko na sukces, lada moment on nadejdzie.
jest całkiem ciekawe stwierdzenie jak na grę, która jest na rynku już 2 lata i że ma przed sobą wyjątkowo ekscytujący plan wydawniczy, cokolwiek to znaczy. Z wiadomych do tej pory informacji wynika, że gra będzie oczywiście nadal rozwijana i w okolicach 2026 roku mamy doczekać się nowego DLC. Z dostępnych dotychczas informacji wynika, że będzie to DLC, które doda do gry nową klasę, zabierze nas w nowy region i brzmi to trochę tak, jakbyśmy mieli dostać znowu kalkę Vessel of Hatred. I nie wiem, czy się cieszyć, czy nie, bo szczerze powiedziawszy, to samo Vessel of Hatred wybitnym DLC nie było. Co bardzo ciekawe, stery nad marką Diablo przejął niejaki John Shelley, który dołączył do Blizzarda jeszcze w 2007 roku i od tej pory był na przykład głównym projektantem Diablo 4. W swojej karierze pracował też nad Diablo 3, nad dodatkiem Reaper of Souls do tej gry, czy rozszerzeniem The Burning Crusade do WoWa. Czytając trochę informacji na jego temat, można by nawet wysnuć wrażenie, że jest to osoba, która faktycznie rozumie, czym powinna być seria Diablo, bo wedle wszelkich deklaracji w pierwsze dwie odsłony grał jeszcze w czasach swoich studiów. Odejście Fergusona z szeregów Blizzarda jest też dość szybko już teraz widoczne, bo wiecie, co się stało? Okazuje się, że deweloperzy zrezygnowali z transmisji Campfire Chat. To są takie transmisje, w których W okolicach premiery nowego sezonu twórcy opowiadali, jakie to nowe moce będą mieli gracze do dyspozycji. Zamiast tych streamów interakcje deweloperów z graczami mają zostać przeniesione na Discorda, gdzie nadal będzie można zgłaszać swoje uwagi co do samej produkcji. Tylko że wiecie co, ja też mam wrażenie, że to pozorne skrócenie dystansu między twórcami a graczami wcale nie będzie oznaczało tego, że zaczną oni bardziej słuchać feedbacku. Bo ja mam wrażenie, że to będzie tylko po prostu zostawione tak o po prostu, żebyśmy mieli jakiekolwiek złudzenie, że mamy wpływ
Nawet jeśli by zaczęli słuchać feedbacku, co oczywiście się nie wydarzy, no to już trochę ten pociąg odjechał, no. Diablo 4 i tak swoje zarobiło. I tak będzie pośmiewiskiem, i tak będzie pośmiewiskiem pośród kogokolwiek, kto chociaż kurwa odrobinę jest zaangażowany, czy to w gatunek, czy w serię Diablo, czy w cokolwiek, kurwa gaming, nie? No kurwa, no już za późno, no po prostu, no ten pociąg odjechał, Blizzard jest martwy. I to nie są moje słowa, tylko to są słowa kogoś, kto pracował w Blizzardzie, jak Blizzard rzeczywiście był Blizzardem, firmą, która mnie osobiście wciągnęła w gaming. Sprawiła, że uwielbiam gry komputerowe, że jestem uzależniony od gier komputerowych. To jest tylko i wyłącznie, kurwa, beknięcie przeszłości, tak naprawdę, które jest monetyzowane teraz na bazie nostalgii i tyle. Oni już nie zrobią żadnej dobrej gry. Nigdy.
na to, co rzeczywiście pojawia się w tej grze, ale to też jest tylko moje zdanie. A gdzie pójdzie sam Ferguson? No tego nie wiadomo. On sam raczej też nie ujawnił tego i ci bardziej zgryźliwi twierdzą, że najlepszym miejscem, gdzie mógłby się spełniać, jest po prostu emerytura, na którą powinien przejść już dawno temu. W miniony weekend miały miejsce oczekiwane przez wielu takie półotwarte beta testy Battlefielda 6, czyli gry, która dla całej tej serii FPS-ów jest takim swoistym być albo nie być. I wiecie co? Było naprawdę dobrze. Zainteresowanie grą okazało się być naprawdę ogromne, bo według Steam Database gra w piku wykręciła ponad 520 tysięcy graczy jednocześnie. Widać to też było po kolejkach chętnych, które sięgały nawet 270 tysięcy osób. EA przyznało nawet, że jest to największa beta w historii całej serii Battlefield i zmusiła ona deweloperów do zwiększenia pojemności serwerów, aby wszyscy zainteresowani mogli ją rzeczywiście przetestować. I wiecie co? Przeglądając wrażenia i opinie graczy, którzy spędzili z tą grą kilka bądź kilkanaście godzin, mogę powiedzieć, że właśnie, no beta została przyjęta z takim umiarkowanym entuzjazmem. Dlaczego? Przede wszystkim wiele osób zauważa, że DICE robi wszystko, aby unikać nietrafionych rozwiązań z Battlefielda 2042 i nawet im to wychodzi. Znaleźli się także gracze, którzy przyznają, że w becie bawili się prawie tak samo dobrze jak w BF-ie 4 i ja wiem, że tutaj wielu osobom już odpala się czerwona lampka i taki trigger warning, no bo jak tak można mówić, ale tego rodzaju opinii pojawiło się naprawdę dużo. Dużo osób podkreśla po prostu, że bawili się dobrze i jasne, ja rozumiem, że nie jest to żaden skonkretyzowany feedback, niemniej może to być jakiś wyznacznik, zwłaszcza wśród tych osób, które faktycznie nie są jakimiś hardkorowymi graczami takich gier. Ale żeby też nie było tak kolorowo, pojawiło się dość dużo krytyki i ta wydaje się być o wiele bardziej skonkretyzowana. Przede wszystkim konsolowcy narzekają na to, że auto-aim nie działa i gra na padzie nie ma sensu, jakby w sumie kiedykolwiek miała.
<laughs> +1. <laughs> Kurwa, granie na padzie, daj pan spokój. Szanujcie się trochę.
Nie, ale ten BF6 to... Miałem taki przebłysk, że kurwa, nawet może coś będzie ciekawie, może nawet se spróbuję, ale chwilę pooglądałem, nawet zainstalowałem tą betę. Dowód, uwaga, dowód. 18 minut. Tyle mi zajęło, żebym to odinstalował. Odpaliłem, zagrałem i kurwa, ja pierdolę, jakie... Nie dość, że to jest kurwa padaczkowe gówno, bazujące na tanich, szybkich strzałach dopaminy. Tempo jest kurwa paskudne tej gry. To jeszcze jaki tam jest kurwa tick rate spierdolony. Kurwa, tam autentycznie jesteś w stanie skanować chłopa, który pół sekundy zniknął za winklem, a ty go jesteś w stanie jeszcze zeskanować i fraga wbić. Naprawdę, kurwa, ja nie wiem, co ludzie mają we łbie, nie? To pokazuje, jaki świat jest spierdolony, że oni tutaj zachwalają tego BF-a. Wygląda jak totalne gówno, gra jeszcze gorzej niż gówno. Tragedia. Ale mi się podoba, mi się podoba, mi się fajnie biega, fajnie się strzela. Buga, buga, hu, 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 hu. Get the fuck out of here.
Dodatkowo wiele osób podkreśla, że na przykład kwestie takie jak balans broni czy odrzut są totalnie skopane i bardziej przypomina to zabawę w airsoft niż realną grę wojenną. Pojawiły się także zarzuty dotyczące zbyt szybkiego współczynnika
No, gunplay też jest arkadowo sztywny jak mój penis, nie? Paskudny gunplay. Te bronie to jakbyś jakąś, nie wiem, wiertarką przerobioną na właśnie airsoft. Zagrałem jeden mecz i no ja nawet nie dokończyłem pierwszego meczu, nie? Wszedłem i tak. Dobra, environment fajny, dobra, dźwięki fajne, dobra, chodzi płynnie, FPS-y są. Ale tak, strzelam się z jednym chłopem. I żeby nie było, że tylko ginąłem, nie? Czy coś takiego. Tam parę fragów zrobiłem. No bo oczywiście się skampiłem za rogiem, jak wbiegali, no to ich kosiłem, jak idzie, nie? Ale tak, no w pierwszym meczu już miałem dwie sytuacje, gdzie raz ja zabiłem chłopa, gdzie wiem, że nie powinienem go zabić, a drugi raz chłop mnie zabił, gdzie kurwa, no nawet widać, masz tą na czerwono się podświetla chłop, który cię zabił. No to jak to jest możliwe, że on jest za lewym rogiem, przestrzał ulicy, ja jestem za prawym już rogiem i to dobre 2 metry i on mnie zabija, rozumiesz? On mnie zabija. On mnie zabija przez betonową ścianę, jakby niepenetrowalną, nieniszczalną, ani nic takiego, nie? Dramat, dramat, dramat. No i ten gunplay, no gunplay jest paskudny, handling broni jest po prostu obrzydliwy, arkadowy, ech, papka dla normików, tyle. To jeszcze chuja poruszanie w tej grze jest tak wolne, jakbyś worek ziemniaków nosił. Nie, nie jest wolne, tempo rozgrywki jest za szybkie, to bym, dalekie to jest, nic tam nie jest wolne tak naprawdę. Co najwyżej respienie się na lokacji jest wolne, ale tam największy problem to jest z tym, że ta postać no, się porusza po prostu arkadowo, no. Tam movement postaci jest tak samo jak gunplay, jest sztywny, jest arkadowy po prostu.
Ech, daj spokój. Może ta ściana była z drewna, temu cię zabił. Może jakbyś kurwa słuchał, co powiedziałem właśnie, to byś później debilizmów na czacie nie pisał.
Time to kill w stosunku do poprzednich odsłon. Zdarzyło mi się też trafić na komentarze, w których znalazło się narzekanie na właśnie projekt map. I tutaj ludzie podkreślali
To przecież beta. A, no tak, w pełnej wersji naprawią, ja wiem. I gra staje się dobra po 100 godzinach. Tak jest, tak jest.
liczbę graczy, którą się na nie wsadza. Jest to całkiem ciekawy feedback i jeżeli DICE rzeczywiście weźmie go sobie do serca, no to może uda im się wypolerować tą grę jeszcze bardziej. Kto wie, kto wie. Równie podzielone zdania są, jeżeli chodzi o optymalizację BFA 6. Bo wiecie, jedni mówią, że gra działała super płynnie, inni mówią, że
Może by była inna sytuacja, jakby były, bo chyba nie ma, nie? W tej becie. Nie bądź takim pesymistą. Nie myl pesymizmu z realizmem i doświadczeniem. Zakładanie, że to beta i fundamentalne, korowe rzeczy zostaną w jakikolwiek sposób zmienione, to świadczy tylko i wyłącznie o twojej głupocie, a nie o tym, czy jesteś pesymistą, czy optymistą. Nie, może na bardziej otwartych mapach jakoś inaczej ta rozgrywka będzie wyglądać, no ale to nawet jak będą otwarte mapy, no to ten tick rate, nie wiem, jaki oni mają tick rate w tym BF-ie, albo jaki claimują, że mają tick rate serwerów, ale no tam ewidentnie czuć po prostu lagi. Lagi z rejestracją hitów.
totalnie nie dało się w nią grać. I ja wam mogę powiedzieć, że spędziwszy w tej grze może kilkanaście godzin, no nie natrafiłem na żadne większe
Ten BF będzie główny, bo nie mają anty-cheata nawet? Nie no, jak nie mają anty-cheata? Przecież mają, przecież była afera z tym, że anty-cheat BF-a kazał odinstalować Valoranta, żeby grać BF-a. <laughs> Wyrzuć to gówno konkurencyjne z dysku, bo inaczej nie odpalę ci tej gry. Przecież wczoraj nawet o tym słuchaliśmy.
komputerze o specyfikacji, którą widzicie właśnie na ekranie, udawało mi się wykręcić w rozdzielczości 1440p pomiędzy 105 a 120 fps. Z czym, że 120 fps to była wartość, na której zablokowałem całą grę, no bo też doszedłem do wniosku, że większej liczby klatek nie potrzebuję. No i skoro spędziłem w tej grze kilkanaście godzin, no to mogę powiedzieć, że no ta gra ma potencjał. Ja sam wielkim fanem i znawcą FPS-ów nie jestem, niemniej jednak zdarzało mi się spędzić kilka
Ja też jestem mocno uprzedzony do BF-a, generalnie nie lubię arkadowych, szybkich FPS-ów. Uważam, że no jak będę chciał się nabawić padaczki, to po prostu zacznę o siebie mniej dbać i na to samo wyjdzie, no nie? No, o czym to ja mówię o tym BF-ie, no że no nie lubię tych arkadowych, takich szybkich, no te wszystkie Apexy, Call of Duty i tak dalej, no żygać mi się chce, jak na to patrzę, bo rzeczy, które mnie jarają w FPS-ach, no to są praktycznie nieistniejące w tych grach, ale no podobno no ludzie dzisiaj żerują na taniej dopaminie i takie gówno ich jara. Ja tylko się cieszę, bo za chwilę jest Arc Raiders i sobie będę w Arc Raiders grał jak dziki. I wiem, że będę grał jak dziki w Arc Raiders, nie wiem jak długo, ale BF-em. Niech normiki grają w tego BF-a obsranego.
Kilkadziesiąt godzin, czy to w BF-ie 1, czy to w BF-ie 3. I mogę wam powiedzieć, że właśnie BF6 w tej otwartej becie, chociaż może takiej bardziej półotwartej, to gra, która ma potencjał, ale ewidentnie czegoś jej brakuje. Ja też nie czuję się upoważniony, żeby dokładnie mówić co, bo tak jak wam mówię, nie mam konkretnego aparatu, który mógłby mi pozwolić ocenić, o co dokładnie chodzi. Ja wam powiem tylko tyle. Bawiłem się względnie dobrze.
Ludziom ciężko się przyznać, że wydali kasę na gniot i idą zaparte, że jest rewelacyjna. No w sumie tam 600 tysięcy kopii już zostało spreorderowanych, co mi się w głowie nie mieści, w jakimkolwiek, nawet jakbyście mówili, nie wiem, Arc Raiders, no jakieś preordery, chyba nie ma preorderów, ale no whatever, jakby były, no to bym mówił, że nie, no nie róbcie tego, no po prostu kurwa generalnie jest zasada, no nie preorderować, no nie preorderować, nie wolno, nie powinno się tak robić, nie? Nie, nie każda wyścigówka to symulator, tak samo strzelanka, każdy niech gra w co chce, nawet w gówno, tylko niech na siłę nie próbuje wmawiać, że jakaś gra jest super. No ale no właśnie, nawet gdybym lubił jakieś, nie wiem, bym się zagrywał w Call of Duty, bym się zagrywał w Apexa, to bym miał duże wąty do tego BF-a. Mimo tego, że ten system zniszczeń jako tako wygląda, że graficznie fajnie, że audio rzeczywiście fajnie, nie? Te efekty nawet z wydajnością nie miałem problemu. No to ten tick rate, ten hit register, uważam, no w pierwszym mieczu, w pierwszych 18 minutach już czuję, że coś jest off. Już coś jest nie tak, nie? Że jakoś tak komunikacja pomiędzy mną, serwerem, a drugą osobą, która też pinguje informacje do serwera, już coś tam jest skrzeczone, nie? No do tego ten, no nikt mi nie powie, że gameplay w tym BF jest dobry. No nie jest dobry. No chyba, że jedyny gameplay, jaki ty uznajesz, to jest strzelanie się z pistoletów na wodę. GTA 6 i potencjalny preorder miałoby sens? Absolutnie nie. W szczególności nie miałoby żadnego sensu. W szczególności. Czemu miałbyś preordera GTA 6 robić? Chyba że nie wiem, by była jakaś nie wiem, promocja, coś, nie wiem, lodówkę, pralkę by dawali, kopii GTA 6, co, ale no nie, no preordery, no nie ma co zakładać, przecież GTA 6 wcale nie jest powiedziane, że spełni oczekiwania. Na pewno nie spełni oczekiwań, bo ludzie sami nie wiedzą, czego chcą. A jest duża szansa ze względu na różne turbulencje, których już informacje, które omawialiśmy, tam odejście Dana Housera, odejście tamtych kluczowych osób, którzy tak naprawdę trzymali za ryj cały Rockstar, że to GTA no, będzie po prostu taką wątłą opowiastką na zasadzie Bonnie i Clyde, moc przyjaźni i tak dalej.
I wydaje mi się, że nie jest to jednak tytuł, za który można by na premierę zapłacić 300 zł. Ja od siebie mogę wam polecić jedynie to, żebyście sami przetestowali tą grę. Bo wiecie, od 14 do 17 sierpnia 2025 roku znowu będzie dostępny w ramach otwartej bety i każdy zainteresowany będzie mógł ją sprawdzić. Na tej podstawie najlepiej jest sobie wyrobić opinię, no i właśnie podjąć decyzję, czy kupicie tę grę, czy jednak poczekacie na promocję. Na koniec została nam do omówienia jeszcze jedna wiadomość. Mianowicie prezes Wizards of the Coast potwierdził, że Baldur's Gate 4 na pewno powstanie i teoretycznie są to super wieści.
Ale ja
Ale nie robią go Larianie, bo już Larianie potwierdzili, że nie będą robić Baldura, bo będą się skupić na swoich projektach, pewnie jakieś Divinity albo coś takiego będą robić. Więc kto zrobi? Baldur's Gate 4 będzie robiony przez reżyserkę Dragon Age Veilguard. To musi być dobre, nie? No.
bym wstrzymał się z tym hura optymizmem. Tak jak wiele osób może zakładać, jest to super informacja, no bo wiecie, trzecia część okazała się prawdziwym hitem, który przywrócił tę serię na salony, no i sprawił, że ogrom ludzi w ogóle zainteresowało się taktycznymi grami RPG. Ja w tym wszystkim widzę jednak jedno, ale bardzo duże ale. Wiecie, wcale nie chodzi o to, że za tytuł ten nie będzie odpowiadać Larian Studios, no bo wiecie, oni teraz pracują nad swoimi grami, a raczej fakt, że nad tym wszystkim trzymać pieczę będzie właśnie Wizards of the Coast, a pieczę nad Wizards of the Coast sprawuje Hasbro, a Hasbro to korpo. I jak zapewne się domyślacie, rozumowanie tego typu firm często nie wykracza poza to, co widzą w tabelkach, statystykach, danych czy innych tam rzeczach, które rozumieją tylko krawaciarze z zarządu. Oznacza to, że dla nich sukces gry to jest tylko i wyłącznie przychód. I oni często też nie rozumieją, dlaczego dana gra odniosła sukces. Może to zabrzmieć dla wielu osób zbyt słodko i zbyt pompatycznie, ale po Baldur's Gate 3 widać jednak, że jest to owoc miłości do gier, no i samego kunsztu Larian Studios.
Oczywiście.
No widać też, że jest to gra przemyślana pod wieloma względami i rzeczywiście włożono w nią naprawdę masę czasu, masę pieniędzy i masę zaangażowania. Wobec tego ja po prostu obawiam się, że Hasbro, no i Wizards of the Coast, chcąc szybko i możliwie jak najlepiej skapitalizować sukces, zlecą zrobienie tej gry tak, aby trafiła do jak najszerszego grona odbiorców, co znowuż sprawi, że zamiast rzeczywiście dobrej gry dostaniemy produkt bez charakteru pokroju Dragon Age The Veilguard, który chce być RPG-iem dla wszystkich i w ostatecznym rozrachunku jest co najwyżej takim średnim akcyjniakiem z fabułą pisaną i dopychaną kolanem. Ale wiecie, to są jedynie moje obawy, które mam na podstawie tego, co
Akurat bardzo słuszne obawy. A były jakieś plotki, nie wiem, czy to plotki, czy potwierdzone, że ta o Dragon Age Veilguard, która pisała scenariusz do tej Bój się Boga gry, właśnie przechodzi tam do pracy, czy na Baldur's Gate 4, czy w Hasbro zaczyna pracować. Coś było takiego. Ale nie wiem, na ile to jest potwierdzone. Coś mi się kojarzy, że o tym gadaliśmy. Jest gdzieś opcja, żeby obejrzeć Let's Play twój z Baldura 3? Nie. Nie ma, bo to na YouTube'a nie szło, jak streamowałem. A nawet ja tylko streamowałem chyba pierwszy akt Baldura.
wiem, no i na podstawie też trochę tego, czego bym oczekiwał od potencjalnego Baldur's Gate 4. Jeżeli się pomylę i za kilka lat Baldur's Gate 4 rzeczywiście będzie grą genialną, wybitną i znowu
Aż dziwne, że nikt nie mówi o Robloxie, afery, pozwy i ile? No nikt o tym nie mówi, bo to jest coś, co trwa już od wielu lat. Przecież to już od pięciu lat ze spokojem? Gdzie? Więcej. 10 lat wiadomo, że Roblox to jest sieć starych z boków pedofili i niebezpieczeństwo dla dzieciaków?
Przesuwającą granicę tego, czym są taktyczne RPG, to chętnie wejdę pod biurko i to odszczekam. Możecie mi to wypomnieć wtedy, naprawdę. No i jak widzicie, dojechaliśmy do końca tego podsumowania tygodnia.
Cześć, Dysiek.
No, działo się trochę, było trochę śmiesznych rzeczy, było trochę rzeczy ciekawych. No, trzeba przyznać, że no, nawet jak na wakacje, no to nie możemy się nudzić. W tym miejscu pokuszę się też o taką małą autopromocję, bo dosłownie na dniach pojawi się z Gogiem, który realizowałem razem z Chrzuszczem. Wiecie, pojechaliśmy do Warszawy, pogadaliśmy z chłopakami i wyszła z tego naprawdę mega ciekawa rozmowa i dowiedzieliśmy się mega ciekawych rzeczy. Zdecydowanie warto na nią czekać i zdecydowanie wam polecam.
Mega, mega!
W tym czasie jeszcze warto wam polecić ostatni materiał z Kurika na temat emulacji, bo to też jest kawał ciekawego kontentu. Jeżeli jeszcze tego nie oglądaliście, no to zdecydowanie powinniście to nadrobić. Z mojej strony to wszystko, ja wam bardzo dziękuję. Słyszymy się już niebawem, więc do następnego. Cześć!
Cześć, cześć. No dobrze, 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 niech i tak będzie. Mega content! Ukontentowany jestem tym mega contentem, mega, mega, mega big contentowy win. No, pierwszy komentarz pod tym filmem, 300 zł to zdecydowanie za dużo za BF6 na premierę niestety, no. No nie wiem, no ja nie kupuję tego BF-a. Już pomijając to, że to po prostu nie jest pod moje gusta, jasne, jakby w pełni jestem tego świadom, ale nawet jakby było, to i tak bym miał wąty do tej gry.